Moi mili, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu medytacyjnym. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze zgłębianie Brahmawihar, boskich siedzib albo boskich emocji, a mianowicie będziemy praktykować muditę. A mudita jest bardzo fajna, dlatego że to jest doceniająca radość. To znaczy, jeśli widzisz, że coś dobrego się wydarzyło, to się tym cieszysz. Niezależnie, czy to było twoje dzieło, czy kogoś innego. To jest po prostu radość widzenia czegoś dobrego, że ktoś coś dobrego zrobił. Więc e, bardzo fajna medytacja. Mam nadzieję, że doświadczyłaś, doświadczyłaś takiego stanu i możesz na podstawie tego doświadczenia zbudować tą całą medytację. Jest jeszcze jeden aspekt, który chciałbym poruszyć. Najczęściej o Brahmawiharach mówię jako boskich emocjach. Ale pamiętajcie, że tak naprawdę dosłownym tłumaczeniem Brahmawihar to są boskie siedziby. I tu przychodzi mi na myśl to, że można te stany traktować nie tylko jako emocje, ale też jako postawy. Postawy wobec siebie, wobec innych, wobec rzeczywistości. I takie postawy egzystencjalne mają to do siebie, że trochę różnią się od emocji. Pamiętajcie, że bardzo często to najbliższe osoby są w stanie nas wyprowadzić z równowagi i jak gdyby tej miłości jest trochę mniej, kiedy ktoś bliski nas zdenerwuje. Czy to znaczy, że przestajemy taką osobę kochać? A no właśnie. Metta i inne brahma, brahmawihary mogą być również postawami. I może taka interpretacja jest lepsza, bo wiecie, emocje przychodzą i odchodzą i fajnie jest się pławić w tych boskich emocjach. Ale pamiętajcie, że też te brahmawihary to są postawy. To jest stosunek, to jest sposób bycia.
Do medytacji. Siądź sobie wygodnie. Zamknij oczy. Uświadom sobie swoje ciało w pozycji siedzącej i pozwól umysłowi spocząć w tej świadomości całego ciała, podobnie jak ciało spoczywa na poduszce. I niech ta świadomość całego ciała towarzyszy ci podczas całej praktyki. W ten sposób zapewni ciągłość medytacji. Zanim przejdziesz do właściwej praktyki medytacji, poświęć chwilę na sformułowanie sobie w duchu, co cię motywuje do motywacji. Jakie masz intencje, jakie masz aspiracje. Fajnie by było, gdyby nasze aspiracje miały również wymiar altruistyczny, aby nasza praktyka miała przynieść korzyść nie tylko tobie, ale też innym. Poświęć chwilę na sformułowanie swoich motywacji. A kiedy już masz sformułowane motywacje, sprawdź stan swojego umysłu. Poznaj go takim, jakim jest. Szczególnie zobacz, czy są w nim jakieś przeszkody, które mogą cię rozpraszać podczas praktyki. Jakieś zdenerwowanie, jakieś mocne pragnienie, gniew, lenistwo, zwątpienie. Zauważ to. Właśnie często sama uwaga i zauważenie tych stanów sprawia, że one słabną, a w końcu odchodzą. I kiedykolwiek zauważysz ten stan wolności od tych przeszkód, ciesz się tym, doceń to.
I wcześniej czy później taki stan wolności się pojawi. I wtedy ciesz się nim, jak również ciesz się swoimi aspiracjami w medytacji. I kiedy będziesz taka podniesiona, podniesiony na duchu tym radosnym stanem, przejdź do kolejnego etapu, do wzbudzenia mudity. Mudita to doceniająca radość. Doceniająca radość tego, że coś dobrego się stało, że ty lub ktokolwiek inny zrobił coś dobrego, co przynosi dobre owoce. Więc, aby wzbudzić muditę, możesz cicho w umyśle powtarzać mudita, mudita, mudita. Możesz również odwołać się do myśli, oby wszystkie czujące istoty cieszyły się dobrymi owocami swoich pozytywnych uczynków. Możesz również sobie przypomnieć, kiedy odczuwałaś, odczuwałeś to uczucie doceniającej radości. Użyj którykolwiek z tych technik. Kiedy już mudita wzbudzi się w twoim sercu, możesz przejść od tworzenia, budowania mudity do bycia muditą. Pozwól, aby całe twoje ciało i umysł stały się jednością z muditą, z doceniającą radością. Pozwól sobie odpocząć w tym stanie. Nie musisz nic robić. Po prostu bądź. Bądź jednością z doceniającą radością.
A kiedy już się nacieszysz tą jednością z muditą, możesz przejść do kolejnego etapu, który również jest bardzo naturalny i zrelaksowany. Możesz przejść do promieniowania muditą. Wyobraź sobie, że twoje serce jest jak lampa, która promieniuje muditę we wszystkich kierunkach. Jednak teraz ta lampa jest osłonięta, a ty delikatnie, bez wysiłku będziesz odsłaniać tą lampę. Więc odsłoń tą lampę mudity, doceniającej radości, najpierw z przodu i pozwól, aby ta mudita w sposób naturalny, spontaniczny, tak jak światło, popłynęła najpierw do przodu, tak daleko jak chce i tak mocno jak chce. Niezależnie od tego, czy ta doceniająca radość jest silna i mocna, czy delikatna i subtelna. Niech ona płynie tak daleko jak chce i bez wysiłku. Nie ma to znaczenia, czy ona jest mocna, czy silna. Ważne, że płynie. Płynie do przodu. Teraz odsłoń zasłonę z prawej strony i mudita w sposób spontaniczny, bezwysiłkowy płynie w prawo. Teraz odsłoń z tyłu, z lewej strony.
Zobacz, teraz mudita płynie wszędzie dookoła. Pozostało ci odsłonić górę i następnie dół. Mudita płynie wszędzie, bez przeszkód, bez ograniczeń, bez wysiłku, do wszystkich i do każdego, również do ciebie. I w tym stanie nieograniczonej mudity możesz doświadczyć wyzwolenia umysłu dzięki mudicie. Cietto vimutti. Ten stan jest nieograniczony. Apamana. Jeśli chcesz, możesz użyć w tej praktyce oddech do pomocy. Zapewni ci on wsparcie i pomoc w ciągłości praktyki. Z każdym wdechem kładź trochę większy akcent na muditę, doceniającą radość. Każdym wydechem na nieskończoność.
Oddech znajduje się na peryferiach Twoich świadomości. W centrum jest mudita. Różnica pomiędzy wdechem a wydechem jest bardzo subtelna. To jest różnica tylko w akcentowaniu, nic więcej. I nawet kiedy jesteś w tym wspaniałym stanie mudity, wcześniej czy później przyjdzie czas, kiedy twój umysł zabierze cię na wycieczkę. Zauważ to. Bez irytacji, bez złości. O, umysł znowu zabrał mnie na wycieczkę. I jeśli ta wycieczka była krótka, możesz po prostu wrócić do praktyki, do promieniowania muditą i jej nieskończonej natury. Jeśli jednak była dłuższa, po prostu wróć do któregoś z wcześniejszych etapów praktyki, do budowania mudity, potem do bycia muditą i odpoczynku w tej emocji, w tym stanie. I w końcu możesz przejść do promieniowania mudity.
I teraz, kiedy powoli zbliżamy się do końca praktyki, poświęć chwilę na analizę tego, co się właśnie wydarzyło. Czy było mi łatwo wzbudzić muditę? Czym mudita różni się od metty, miłującej dobroci, i karuny, współczucia? A w czym jest podobna do tych innych boskich siedzib? Czy łatwo było mi podążać za instrukcjami? W jakim stanie jest mój umysł teraz, a w jakim był przed praktyką? I na sam koniec, jeśli chcesz, możesz podzielić się pozytywnymi owocami tej praktyki z innymi czującymi istotami. Oby wszystkie czujące istoty były szczęśliwe. Oby wszystkie czujące istoty miały się dobrze. Oby wszystkie czujące istoty osiągnęły spokój. Możesz otworzyć oczy, przyciągnąć się i wrócić do otoczenia. Dziękuję za wspólną praktykę. Jak widzicie, mudita jako emocja najprawdopodobniej już minęła. Ale mam nadzieję, że mudita jako postawa jest z nami. Niech mudita będzie z wami. Dziękuję wam za wspólną praktykę i zapraszam następnym razem na medytację w środku tygodnia.